Jak użyć mojej wiedzy oraz know-how i stworzyć z nich przekaz, który pomoże innym odnieść sukces?
How do I take my knowledge and know-how and turn it into a message that helps other people to succeed? Somebody in the world wants to pay a lot of money to know what you already know.
Ktoś na świecie chce zapłacić dużo pieniędzy, aby dowiedzieć się tego, co ty już wiesz.
So rather than you using it yourself, teach it to others.
A więc zamiast zachowywać tę wiedzę tylko dla siebie, ucz jej innych.
Does that make sense?
Czy to ma sens?
Whether you're a plumber or a solicitor.
Możesz być hydraulikiem albo adwokatem.
Why not, rather than do the work itself, teach the work itself as well?
Może zamiast tylko wykonywać tę pracę, zacząć także jej uczyć.
Does that make sense? Because that's a highly leverageable business.
Taki biznes ma wielkie przełożenie.
How do I take my life experiences and turn them into a story that positions me as the go-to expert that other people want to learn from?
Jak z moich życiowych doświadczeń stworzyć historię, która wypozycjonuje mnie jako eksperta, od którego inni będą się chcieli uczyć?
Get the focus off of you and what you don't have and share what you do, because it's enough.
Przestań się skupiać na sobie i na tym, czego nie masz, i mów o tym, co masz, bo to wystarczy.
You're already sitting on, I believe, millions and millions, I have proved myself, millions and millions of pounds just from what you already know already.
Moim zdaniem siedzisz w tej chwili na milionach, sam jestem tego najlepszym przykładem, na milionach za to, co już wiesz.
Does that make sense? How do I transition from working one-to-one to working one-to-many so I can make an even bigger contribution?
Jak mam przejść od pracy 1 na 1 do pracy 1 na wielu, abym mógł wnosić jeszcze większy wkład?
Because the truth is, I often say to people, why do we try so hard all our life
Bo prawda jest taka, że często mówię, dlaczego przez całe życie tak bardzo się staramy dopasować,
to fit in when you're born to stand out?
skoro jesteś na tym świecie, by się wyróżnić?
And what do the world's best speakers do to make 10 times the income of Mr.
Co robią najlepsi mówcy na świecie, by zarabiać 10 razy tyle, ile zarabiają państwo przeciętni?
and Mrs. Average? How you think, your behavior, and the decisions that you make will determine the quality of your life.
To, jak myślisz, twoje zachowanie i decyzje, to zadecyduje o jakości twojego życia.
In fact, if you think about it, your life is nothing more than a series of decisions that you've made.
Jeśli się zastanowić, twoje życie to nic więcej niż seria decyzji, jakie podjąłeś.
I've already managed to realize some very lucrative engagements working with people who I've never dreamed of working with in the past.
Już udało mi się zdobyć bardzo lukratywne zlecenia od ludzi, którzy wcześniej byli dla mnie nieosiągalni.
And I'm seeing what's already a six-figure income this year is going to be developing, and I can see that that's easily going to double, if not more, as a result of my confidence and the potential I've got to actually speak on stage and actually get my message out to a wider audience.
Widzę, że moje już sześciocyfrowe dochody w tym roku z łatwością się podwoją, jeśli nie lepiej. Dzięki temu, że pewniej się czuję na scenie i mogę przekazywać wiedzę szerszej publiczności.
How do I create world-class content and turn my information into intellectual property that I can leverage through workshops, webinars, products, programs, and high-end mastermind mentoring?
Jak stworzyć światowej klasy treści i z moich informacji uczynić własność intelektualną, którą mogę zwielokrotnić poprzez warsztaty, webinary, produkty, programy i wysokiej klasy program mentorski?
There's a product in you.
Masz w sobie jakiś produkt, coś, co możesz stworzyć, by zmonetyzować wiedzę, jaką posiadasz.
There is something that you can actually put together that can monetize the knowledge that you have. I came into the course not really thinking anything about, well, how can I package the information that I've got?
Przyjechałem na ten kurs nie myśląc w ogóle o tym, jak mógłbym poskładać pakiet z tego, co wiem.
And already I came away, I know there are 3 audio products that I can come away with now and put together and monetize.
Teraz mam plan 3 produktów audio, które stworzę i będę na nich zarabiał.
Speakers are not born, they are shaped, they are made.
Mówcą się nie rodzisz, kształtujesz go w sobie, szlifujesz.
Many of you are already talented here.
Wielu z was tutaj ma talent.
You've already succeeded in very different areas of your life.
Odnieśliście sukces w różnych obszarach życia.
You're already talented.
Teraz musimy wziąć ten twój talent i zawrzeć go w zestawie umiejętności.
But we've got to take the talent that you have. And what we now have to do is we have to hone that A skill set. How do I share my message with large audiences of 5,000 people at a time?
Jak dotrzeć z moim przekazem do większej publiczności, do 5000 osób jednocześnie?
Before I attended Andy Harrington's Public Speakers University, I've never presented in public before.
Przed kursem u Andy'ego Harringtona nigdy nie występowałam publicznie.
However, within 11 months, I find myself speaking alongside well-known speakers like Les Brown and Brendon Burchard and Nick Vujicic and even Andy Harrington himself in front of 5,000 live audience in Singapore.
Po 11 miesiącach stoję nagle na scenie obok tak znanych mówców jak Les Brown, Brendon Burchard, Nick Vujicic i sam Andy Harrington przed 5000 publicznością w Singapurze.
If you have a desire to make it as a speaker, the only place to be is the Public Speakers University.
Jeśli pragniesz zostać mówcą, najlepszym miejscem dla ciebie będzie Public Speakers University. Jak szybko nawiązać bliski kontakt i zaufanie z każdą publicznością?
How do I build rapport and trust quickly with any audience?
I jak mogę zarabiać na tym, że doradzam?
And how do I get paid for sharing my advice?
Wykorzystując to, czego nauczył mnie Andy, zarobiłem 475 tysięcy funtów za jedno wystąpienie.
I've been working in this space for 5 years now, on stage, presenting, selling, but only recently my results have been incredible.
Pracuję tutaj już 5 lat, na scenie. Sprzedaję, promuję. Ale dopiero niedawno zacząłem uzyskiwać niesamowite wyniki.
Why? Because I worked with Andy.
Dlaczego? Bo pracuję z Andym.
As a direct result of working with Andy, his strategies, his coaching, his ideas, I have been able to quadruple my results.
Jego coaching, strategie, pomysły pozwoliły mi czterokrotnie zwiększyć moje wyniki. 400% wzrost sprzedaży ze sceny.
400% increase in sales from the stage.
What Andy's helped me do is to completely transform my business.
Andy pomógł mi zupełnie przekształcić mój biznes.
So I've had the return back tenfold within the first couple of months.
Uzyskałem dziesięciokrotny zwrot w ciągu kilku miesięcy.
And in fact, just last month alone, an order for $28,000.
W ubiegłym miesiącu dostałem zamówienie na 28 tysięcy dolarów, co sprawia, że kwestia ceny staje się zupełnie nieistotna.
Well, that's puts the whole price of the thing completely pales away into insignificance.
Jak mam nabrać charyzmy i prawdziwie zaistnieć na scenie?
How do I develop confident charisma and have real presence on stage? You've got to know what it is what you want.
Musisz dokładnie wiedzieć, czego chcesz.
As a result of going to Andy Harrington's Public Speakers University, the results have been phenomenal for me personally.
Efekty zajęć na Public Speakers University dla mnie okazały się niesamowite. Nie tylko w kategoriach rozwoju osobistego, jako mówcy, który został wreszcie dostrzeżony, ale także w tym, że niedawno byłem w stanie wyjść na scenę i mówić do 1000 osób na Ukrainie.
Not only in terms of my personal growth as a speaker myself and stepping up and really being counted, but also as the fact that I've been able to step up and speak to 1,000 people in Ukraine.
Czegoś takiego nigdy, przenigdy nie byłbym w stanie zrobić bez tego kursu.
And that I would never, ever, ever been able to have done without attending the course.
Jak mogę użyć mojego głosu, by zmienić nastrój całej widowni?
How can I use my voice to change the mood of the entire audience? When you speak from here,
Kiedy mówisz stąd,
in your love,
jak kochanek,
you could be saying something
możesz powiedzieć coś zupełnie bez znaczenia.
that has no meaning at all. And how do I create a deep and lasting connection with an audience that builds trust and credibility?
Jak mam stworzyć głęboki i trwały kontakt z publicznością, dający zaufanie i wiarygodność?
Your lover
Twój kochanek jest bardzo otwarty, wrażliwy i ufny.
is the one that's open, vulnerable, and trusting, where you share something about yourself so the audience will open up to you also.
Mówisz coś o sobie, aby publiczność także się otworzyła.
How do I structure my content so it's easy for me to recall and simple for my audience to implement?
Jak mam ułożyć treść, aby publiczności było łatwo ją zapamiętać i wykorzystać?
He's got a framework, and this framework is absolutely bulletproof.
On ma taką ramę, która jest po prostu kuloodporna.
It's a real art and a real craft that the guy's got.
Tu wychodzi całe mistrzostwo tego człowieka.
And basically allows people to be able to put their content, whatever that content is, into this beautiful framework.
Dzięki niej ludzie mogą swoją własną treść, nieważne jaką, kapitalnie poukładać.
You can't be rich following the structure of the masses.
Nie będziesz bogaty, stosując metody i strategie używane przez masy.
You can't be rich following the structure or the strategies of the masses.
Musisz zrobić coś innego.
You have to do something different.
How do I build a presentation without using notes or relying on PowerPoint slides?
Jak mam zbudować prezentację, nie używając notatek ani slajdów PowerPointa?
Bullet points are for to-do lists and guns.
W punktach podaje się tylko to, co ludzie mają zrobić.
Steve Jobs never used a bullet point in his presentations once, never.
Steve Jobs w swoich prezentacjach nigdy nie używał punktów, ani razu. Zamiast tego stosujesz system, który pozwala na swobodę ekspresji, ale jednocześnie docierasz do publiczności ze swoim przekazem.
Instead of that, you want to use a system that allows freedom of expression, that allows you to get your message across in a way that connects to your audience.
Inaczej mogliby przeczytać książkę.
Otherwise, they could read a book. And how do I speak with conviction and share not just what I know, but what I believe?
Jak mówić z przekonaniem nie tylko o tym, co wiem, ale też o tym, w co wierzę?
What you have to start doing is stop sharing information and instead start sharing what you believe.
Musisz przestać przekazywać informacje. Zamiast tego zacznij przekazywać to, w co wierzysz.
Start sharing what you believe in.
Zacznij mówić o tym, w co wierzysz. Czy wszyscy cię polubią za twoje przekonania?
Does everybody going to like you for your beliefs? No.
Nie.
Get over it.
Pogódź się z tym.
As Eminem said, if you have enemies, good for you.
Jak mówi Eminem, jeśli masz wrogów, to dobrze. Znaczy, że czegoś broniłeś.
It means you stood for something. How do I sell my services from the stage and have people running to the back of the room eager to do business with me?
Jak mam sprzedawać ze sceny, aby ludzie biegli na koniec sali, by kupić ode mnie?
Go, go, go. How do I make $5,000 to $500,000 per speech whilst changing the lives of thousands of people around the world?
Jak przejść od 5 tysięcy do 500 tysięcy za wystąpienie, zmieniając życie tysięcy osób na całym świecie?
I'm a business coach and I do a lot of presentations, and I have had speaker trainings before, but nothing like this.
Jestem coachem biznesu, często prowadzę prezentacje i byłam na wielu szkoleniach z wystąpień, ale nigdy na takim.
This is totally unique.
To jest coś zupełnie innego.
So as a result of attending PSU, last week I had a seminar and I did $30,000 in sales.
Po tym jak wzięłam udział w PSU, poprowadziłam seminarium i sprzedałam na nim za 30 tysięcy. Jak zbudować historie ilustrujące i inspirujące ludzi do zmian?
How do I develop stories to illustrate and inspire people to change? So here's what you have to do.
Więc co musisz zrobić?
You have to design and create content, information that facilitates change.
Opracować treść, informacje, które ułatwiają zmianę.
If you don't, and all you do is inform, it won't be enough to get them over the line.
Jeśli będziesz tylko informował, to nie wystarczy, by ludzie przekroczyli linię.
Does that make sense?
Musisz stworzyć treść, która ułatwi zmianę.
You must create content that facilitates change.
If there's one message that I would say to anybody thinking or even considering attending Public Speaking University is the investment is insignificant against the skills that you would learn to transform your life forever.
Gdybym mógł przekazać jedną rzecz komuś, kto rozważa, czy wziąć udział w zajęciach Public Speakers University, powiedziałbym, że inwestycja staje się nieistotna, kiedy się ją zestawi z umiejętnościami, które zmieniają twoje życie już na zawsze.
How do I truly influence people to take new and bolder action in pursuit of their dreams?
Jak mam naprawdę wpłynąć na ludzi, by zaczęli robić nowe i śmiałe rzeczy na drodze do swoich marzeń?
You have with you today every single thing you need to be a multi, multi-millionaire.
Masz tutaj w sobie dokładnie wszystko, by zostać multi, multimilionerem. Musimy tylko przeorganizować zasoby, które obecnie masz, tak aby były zgodne z twoimi celami i prowadziły cię do nich zamiast cię oddalać.
What we got to do is organize the resources that you currently have to use them so they're aligned with your purpose rather than taking away from it.
A mówię ci, że sam zobaczysz, jaki jesteś wyjątkowy.
And I'm telling you, you'll find out just how extraordinary you are.
Nie mam formalnego wykształcenia i ludzie często mi mówili, edukacja zapewni ci dobre życie, ale ja uważam, że samoedukacja pomoże ci zarobić fortunę.
I don't have a formal education, but I've heard people telling me that formal education can earn you a good living. But I also believe that self-education can help earn you a fortune.
And how do I move people emotionally to break through to new levels of success?
Jak mam poruszyć ludzi emocjonalnie, by przeszli na nowe poziomy sukcesu?
But you understand there's nothing special about me.
Rozumiecie już, że ja nie jestem nikim wyjątkowym.
There's nothing special about me at all.
Jestem normalnym, zwykłym człowiekiem, jakiego spotykacie co dzień.
I'm a regular, ordinary, everyday kind of person. I'm just like you.
Jestem taki jak ty.
The only difference is that I've learned some things that are amazing.
Tylko że nauczyłem się pewnych rzeczy, które są niesamowite.
I've learned to do some things that are amazing.
Nauczyłem się robić pewne rzeczy, które są niesamowite.
So there's nothing special about me.
Więc nie jestem wyjątkowy tylko dlatego, że tu stoję.
Don't think because you see me up here that, you know, oh, I could never do that.
Nie myśl, ja to nigdy się nie nauczę tak, taki dobry to nigdy nie będę.
I could never be as good as that. You know, you see some other great guru, so I could never do that.
Ależ oczywiście, że możesz być, bo tu nie chodzi o człowieka, chodzi raczej o to, czego on się nauczył.
Yes, you can. Because it's not about the person. It's more about what they've learned.
I've done television work, I've done radio work, I've done all sorts of different types of work.
Pracowałam w telewizji, w radiu, w najróżniejszych miejscach i wiem na pewno, że kiedy myślisz, iż już się dosyć rozwinąłeś, jesteś już ekspertem, to możesz się położyć i umrzeć.
But I'm so aware of the fact that the minute you decide that you've grown and that you are an expert in your field, you may as well lie down and die.
Kiedy przestajesz się uczyć, umierasz.
If you stop learning, you stop growing.
Bez rozwoju nie ma sensu.
And if you stop growing, there's absolutely no point. And if you don't keep on top of your game, who are you to teach anybody else how to get to the top of their game?
Jeśli nie będziesz najlepszy w swojej branży, to jak masz uczyć innych, aby byli najlepsi w swojej branży?
So to me, this was an opportunity to make sure that I had a chance to concentrate on me.
Miałam tu okazję zrozumieć, jak ważne jest, by koncentrować się na sobie.
Most of us spend so much time concentrating on our clients that we don't give ourselves time.
Wielu z nas najczęściej skupia się na klientach i nie poświęca już czasu sobie.
And I think this was the ideal situation to sit down and concentrate on me and my growth.
Tu miałam idealną okazję, by usiąść i skoncentrować się na swoim własnym rozwoju.
You'll learn how to tell great stories and be seen as a different speaker to the boring business speakers that most people are.
Nauczysz się opowiadać wspaniałe historie i zaczniesz się wyróżniać na tle nudnych mówców biznesowych, jakich najczęściej słyszymy.
You'll learn how to create change so people stick to you like glue because you're an influencer.
Nauczysz się wprowadzać zmiany, aby ludzie przylgnęli do ciebie jak klej, bo będziesz miał na nich wpływ i jeszcze ci za to zapłacą 50, 100, 200, 500 tysięcy za jedno wystąpienie.
And you're going to get paid 50, 100, 200, 500,000 for one single speech.
One of the biggest gain for me is actually making back the money I spent on the course.
Dla mnie ważne było, że odzyskałam te pieniądze, które wydałam na kurs.
So, it's been brilliant.
Teraz mam klientów, którzy mi płacą za to, abym z nimi pracowała.
I've actually got clients now that are paying me to actually do things with them.
You start finding a way to contribute on a small scale, on a bigger scale, on a massive scale.
Znajdziesz sposób, by wnosić coś na małą skalę, większą i wielką.
I tell you now, the money will flow to you like never before.
Mówię ci, że pieniądze popłyną do ciebie jak nigdy dotąd, ale nie myśl o nich, bo ja tak robiłem i wiem, że to błąd.
But don't think about the money, because I've done that and I've made those mistakes.
Skupiaj się stale na innych ludziach, służ im, a twoje życie będzie wyjątkowe.
You focus on other people consistently and serving them, and your life will be extraordinary.
Czy pieniądze do ciebie popłyną, czy nie?
Whether the money flows to you or not, and that's the paradox of the whole thing.
I to jest największy paradoks.
It will, but it doesn't even need to at all.
Popłyną, ale nie będziesz tego nawet potrzebował.
What I found out when I did the Public Speakers University with Andy Harrington was he really showed us a system of how we can guarantee results 100% of the time.
Kiedy przeszedłem Public Speakers University, zauważyłem, że Andy Harrington naprawdę pokazał nam system, który daje gwarancję uzyskania rezultatu za każdym razem. To było niesamowite.
And it was absolutely amazing in the fact that I did the course, I was on stage 3 days later with a group that I've been working with for over 14 months now.
Zrobiłem ten kurs, 3 dni później stałem na scenie przed grupą, z którą pracuję od 14 miesięcy. Wykorzystałem tylko troszeczkę z tego, czego się nauczyłem u Andy'ego Harringtona i nagle ludzie byli oszołomieni po prostu.
And I just tweaked my presentation skills and all the skills which I learned on the Public Speakers University, and I blew them away. And suddenly I actually realized I've got the system now.
Właśnie wtedy zrozumiałem, mam teraz system.
We've forgotten who we are.
Zapomnieliśmy, kim jesteśmy.
I came by to remind you today that you are that brilliant, sparkling diamond inside.
Chcę ci dziś przypomnieć, że jesteś tym pięknym, błyszczącym diamentem, który masz wewnątrz.